Jest piątek, 28 lutego, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, witam serdecznie. Luty był kolejnym udanym miesiącem dla grających w Eurojackpot. W Polsce padło wiele wygranych, w tym jedna warta ponad 4,5 miliona złotych. Ale gracze zawsze mają apetyt na więcej, bo w Eurojackpot do zdobycia są wygrane o wartości nawet kilkuset milionów złotych. Aktualny rekord wygranej to ponad 213 milionów złotych, a kumulacje mogą sięgać nawet <laughs> pół miliarda złotych. Losowania Eurojackpot odbywają się dwa razy w tygodniu, we wtorek oraz piątek, a wynik dzisiejszego podam Państwu już za chwilę. Nowy miesiąc mogą Państwo rozpocząć od wygranej w Lotto. W jutrzejszym marcowym losowaniu w puli na główne wygrane może się znaleźć nawet 8 milionów złotych. W Lotto najlepiej grać z plusem. Wystarczy dopłacić złotówkę, a można wygrać aż milion złotych. Taką wygraną odnotowaliśmy wczoraj w Bielsku Białej. Gratuluję i trzymam kciuki za nowych lottomilionerów. Do jutra wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu 9 liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Czyli zamiast 70 tysięcy złotych można wygrać 105 tysięcy, a w opcji z plusem zamiast 300 tysięcy aż 450 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 75, 29, 54, 70, 20, 33, 47, 38, 77, 30, 49, 69, 52, 71, 58, 4, 22, 46, 9 i liczba 67. Ta liczba jest plusem. Najwięcej głównych wygranych trafia się graczom Mini Lotto. Na przykład wczoraj padły dwie piątki, każda warta ponad 241 tysięcy złotych. Wygrane padły w Krzczonowie i w Trzebini. Kolejne losowanie Mini Lotto przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę. Losujemy 5 liczb. 11, 12, 14, 4, 28. W puli każdego losowania kaskady jest prawie 300 tysięcy wygrywających losów. Są wśród nich m.in. 144 losy po 1000 złotych i jeden wart ćwierć miliona złotych. I takiej wygranej Państwu życzę w kaskadzie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. Losujemy 12 liczb. 1, 7, 4, 23, 3, 13, 15, 16, 24, 9, 22, 21. Gra Eurojackpot obecna jest w 19 europejskich państwach i wszyscy grający, niezależnie od kraju, mają taką samą szansę na wygraną. W dzisiejszym losowaniu do zdobycia było 130 milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś wieczorem w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii, a padły w nim następujące liczby: 21, 3, 20, 4, 13 oraz 8, 12. Gratuluję zwycięzcom. Wynik losowania będzie dostępny na lotto.pl. Lutowa aura sprzyjała też graczom ekstra pensji. Trafiły się 4 główne wygrane, w tym jedna o wartości 10 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Trzymam kciuki za kolejne wygrane. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. 16, 9, 34, 32, 5. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 4. W ekstrapensję najlepiej grać z ekstra premią i wygrywać premię od ręki. W tym miesiącu takie szczęście miało 5 graczy. Do każdego z nich trafiła premia warta 100 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie ekstra premii. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 28, 22, 8, 24, 2. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba 2. Na stronie lotto.pl można sprawdzić wyniki losowań i grać online, na przykład w Eurojackpot. Losowanie tej gry już we wtorek, a do wygrania będzie 170 milionów złotych. Nasze spotkanie dobiega końca. Zapraszam na jutrzejsze wieczorne losowania. Pierwsze marcowe Studio Lotto poprowadzi dla Państwa Renata Molenda-Potrykus, a będzie można je obejrzeć na antenie TVP3 lub online na lotto.pl i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Życzę wielu wygranych, spokojnej nocy.
Już na studiach miałam swój sposób. Więcej zdrapek. Więcej radości. Coraz bardziej polubiłam obdarowywać innych. I cieszyć się razem z nimi. Lata lecą, a mój sposób się sprawdza. Więcej zdrapek Lotto, więcej radości. Już od 25 lat. Zdrap nawet 2 miliony złotych.